No i coś tam poruszane. <clears throat> Nie nagrywam od początku, bo nie wiedziałem, czy zgonię. Także już sobie chodzą no dłuższy czas. Rozwalają się, ale już chcę, żeby usiadły, bo słoneczko. Zaraz będą uciekały pojedynczo. Rozrywają się, nie dają rady, trzymałem niby. <coughs> Chociaż mówię, nie ma co narzekać, jak na zgonienie raz na tydzień. Albo i nawet nie, tylko popas, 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 to i tak sobie fajnie dają radę. Tu się kupeczka, tu, tu. Nie mam pojęcia, ile jest, ale coraz mniej, jak to się mówi, coś tam się dorzuca, bo jest z tyłu, jest z czego, to się dorzuca. Trzymałem ile się dało, ale taka pierwsza setka to waliła nawet na tyk. Trzeba otworzyć już. Tu jeszcze ze trzydzieści. Jeszcze pojedynek sporo. Tu takie pojedynki. Zobaczymy, czy potrafię zamknąć siatkę. Czy się boją, czy nie boją. No boją się pewnie trochę, ale jeszcze całe niebo pojedynków i kubka ze trzydzieści. Spróbujemy zamknąć. Zamknęliśmy. Otworzymy. Reszta sobie usiądzie, to trochę popasiemy. Znowu zamkniemy i się uczą. Otworzymy tutaj boki.
Zaraz damy papu. I dzisiaj ostatnie puszczenie i teraz trzy dni mnie nie ma. Przy gołębiach. Piątek, sobota, niedziela. Dajemy sobie im wolne. Młody hodowca, czyli mój synek będzie to ogarniał. Fajnie, że udało im się polatać. Może nie do końca miało to tak wyglądać, ale no nie dałem rady utrzymać. Musiałem wystać na budzie, a one i tak by siadały. No jeszcze jakieś pojedynki to sypniemy trochę. Przygotowaliśmy o taką mieszaneczkę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, jakiś niebieski wyszłant jeszcze siada. Murzyn. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tam jeszcze coś na siwym ogonie chodzi. Tu jakiś asior. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, tu jeszcze coś siada. Dwa jakieś, trzy, cztery. Jeszcze są w górze na pewno. E, słoneczko robi swoje, dlatego chciałem przepędzić, żeby... Wiadomo, to co bez par, to będzie uciekało. Niech uciekają. Ktoś tam patrzyłem, jajeczek położył, jakieś Budapeszty, nawet powkładałem miski, to te miski jakoś usiadły. Niech sobie pospacerują. <clears throat> Z pięć sześć minut. Z tyłu od kolegi takich białek dostałem, nie wiem, dwanaście, to akurat nie będą teraz otwierane, dorzucimy. Niech się coś dzieje. Tak już prawie nie mają gdzie siedzieć. Ale woda zamarza, najgorsze to ta woda. Nie to, że jest niewykręcona tutaj studnia, ale myślę, że w tym roku doinwestujemy troszeczkę działeczkę. I, i to powinno być coś jajeczko. Jest, jest. Także coś tam z tymi jajeczkami się dzieje. No ja tam młodych nie chcę w ogóle, ale niech sobie siedzą, niech się zalęgną.
O, jeszcze. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze będzie siadało, bo jeszcze znowu się pozlatywały jakieś. O proszę, chyba moja żałobniczka. Jakiś żałobnik. Wylot jakiś. Jakiś ja, koczek koroniaty, białasek. Dobra, posypiemy trochę. Chodź, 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 chodź. Na razie nic nie widzę, żeby coś... Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No dobrze, zaraz zamkniemy. I finał. Chodź, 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 chodź. Nie są głodne, naładowałem ich wczoraj. Może nie do pełna, bo tak się spodziewałem, że może spróbuję ruszyć. Nie, już nic nie widać. A jest jeszcze jeden, tutaj nie wiem, czy będzie widać, czarny, jakiś z białym ogonem. Tylko czy to mój? No, a czyj? Myślę, że tu na pewno... O, jeszcze jeden, tu biały jakiś. Tam czarny z białym ogonem, tu jakiś biały. Także jestem ciekawy, co to tam jeszcze ma chęć sobie chodzić. Chodź, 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 chodź. <coughs> O, kaszelek. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Mówię tak, słoneczko, jak już teraz się pokazuje, to te gołąbki ślicznie uciekają. O, przyszedł znowu ten z czarnym ogonem. Ciekawe, czy to jest jakiś Wiedeń. Berlinek, jest tu tych berlinków kilka.
O, tu jeszcze coś klepie, także trzy jeszcze są w górze na pewno. No, taka ładna berlineczka z tego lotu z Łochowa. Chodź, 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 chodź. <coughs> Nie postoję dzisiaj. Jest tutaj jeden, a ten czarny. Jest i czarny, dwa. No chce im się chodzić. Widzę, że tym dwóm to aż, aż za bardzo. Chodź, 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 chodź. Ale nie widzę tego głodu. Mówię, specjalnie wczoraj tak nie ładowałem do pełna żerników, tylko na pół gwizdka. Ale widzę, że chęć do chodzenia była. No jeszcze dwa albo trzy to, ale już nie widzę ich. Ciekawe, czy to w ogóle ma zamiar sobie tu przylecieć, czy... A, widzę, są. Nie będę nagrywał, aż przylecą, tylko tak o filmik sobie wrzuciłem. Żebym wiedział, to bym na statywie od początku, z, od zgonienia, ale nie wiedziałem, że będę ganiał, a w końcu... No wiadomo, swędzi, no swędzi strasznie. A ścineczka też swędzi, ale troszeczkę na razie rozum mówi, że nie. No i wiadomo, no teraz to by było chyba straszne lanie, <laughs> pewnie później też będzie. Ale później. Człowiek jest tak nauczony, że to co złe odpycha od siebie jak najdłużej, jak najdalej. Wiadomo, że to jest nieuniknione. Ale człowiek się łudzi, że ach, jeszcze tydzień, jeszcze dwa będzie lepiej. Coś tam jajek poniesie, coś tam się gniazdo sobie znajdzie, zagnieździ się. No ale sporo się w pary podobierało, bo jak przychodzę, tak to się działo sporo na ziemi. Na ziemi kilka siedzi, ale tak to patrzę, że już po dwa w dukach. Trochę ciepło, trochę słomy narzuciłem. O, tu jeszcze jest ten. A to ten yy, Rumun siwy. Dostałem go od kolegi. Bo mam tylko jednego Rumuna siwego, to na początku myślałem, że to Berlin, później, że to Wyszwanc. No ale jak on tak ucieka, chodzi, to długo on pewnie nie pochodzi. I tu widzę jakiś Budapeszt, z nim sobie klepie.
No mam nadzieję, że troszeczkę by tam trochę posprzątam to. Chodź, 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 chodź. Będzie siadał. Budapeszt też. No to do Budapeszta to niepodobne nawet. No pochlapany taki, ale tu naprawdę lepszych nie ma potrzeby. O, siada, siada, siada. Tak, to Rumun. Rumun i Budapeszt pochlapany, taki czerwony. No i chyba byłoby na tyle. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego filmiku. Na razie, trzymajcie się, cześć.